Ocenimy dzisiaj budowlę dzieci na naszej strefie Lego.
Sprawdźmy, co dla nas przygotowali.
Chodź, Adasiu, chodź, chodź, chodź. Adasiu, co myślisz o tej budowli?
No nie wiem, nie wiem. No tak kaktus na 10.
Ale zobacz te kolorki, zobacz te kolorki. Ja doceniam kunszt.
One są wspaniałe, są wspaniałe, dużo żółtego.
Ładnie, ładnie. Czyli kaktus na 10, zgadzamy się.
Kaktus na 11.
Na 11.
Normalnie patrzę na to i już tęsknię za wakacjami.
Adasiu, nigdy nie byłem na takiej wyspie, jeszcze zwłaszcza bezludnej, ale patrzę na to i chciałbym tam być. 10 na 10.
No, solidna, nośna konstrukcja, która wytrzyma każdy.
Adasiu, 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 patrz, jakie ładne serduszko ktoś zbudował. To chyba dla mnie było. No. Ty, a...
Wow, to jest genialne!
To jest wielki elektronik, Adasiu! Ja cię kręcę, genialne!
La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken, yes, tasty as hell. Ooh, mamacita, now you're ringing the bell.